Każdy mężczyzna ma w sobie ogień, ale tylko niektóre rzeczy naprawdę potrafią go rozpalić. Z zewnątrz to często wygląda banalnie. Silny, pewny siebie, czasem chłodny, choć, chociaż czasem też niedostępny. Ale prawda jest taka, że pod tą fasadą kryje się energia, której nie widać na pierwszy rzut oka. Męskie pożądanie nie jest przypadkiem, nie rodzi się ono znikąd, ma swoje źródło. Czasem to wystarczy jedno słowo, jeden gest czy jedno spojrzenie i wszystko się zmienia. W jednej chwili budzi się pragnienie, którego nie sposób zatrzymać. Ale czy zastanawiałaś się kiedyś, co naprawdę sprawia, że ten facet nie może się powstrzymać? Co sprawia, że chce cię więcej, że myśli o tobie nawet wtedy, gdy wydaje się zupełnie spokojny i opanowany? Ciekawe, co tak naprawdę budzi męskie pożądanie. Zapomnij na moment o wszystkim, co mówią media, poradniki i te seriale. Mężczyzna to nie robot zaprogramowany na jeden typ bodźców. W rzeczywistości największa siła leży w tym, co z pozoru jest niewidoczne. To nie jest tylko kwestia wyglądu, nienagannej figury czy odważnych stylizacji. Pewnie, to wszystko może zrobić wrażenie i na pewno robi, ale jest tylko pewnym zaproszeniem do czegoś głębszego. Największy ogień zapala się w głowie, w wyobraźni, w emocjach. Zastanów się przez chwilę, dlaczego jedne kobiety zostają w pamięci na długo, a inne mijają jak krótki sen. To nie jest przypadek, to nie jest jakaś chemia, na którą nie masz wpływu. To, co wyzwala męską seksualność, to coś więcej niż tylko impuls. To trzy rzeczy, które mogą zmienić całą relację. Przynajmniej te trzy rzeczy, o których dzisiaj powiemy, bo ich jest na pewno więcej. Możemy zbudować napięcie, o którym marzy każda kobieta. Za chwilę poznasz te sekrety, te powody, dla których mężczyzna nie może się powstrzymać, nawet jeśli nigdy się do tego nie przyzna głośno. I tutaj przyznaj, ile razy słyszałeś, że facet po prostu, no taki jest, tacy już są, im chodzi tylko o jedno. Ile razy widziałeś schemat, gdzie to kobieta ma się starać, być tą idealną, spełniać oczekiwania, ciągle się domyślać. Tymczasem prawda jest inna. To, co działa na mężczyzn najbardziej, często nie ma nic wspólnego z wyglądem czy przewidywalnymi gestami. Wygląd ma znaczenie jako pierwsze wrażenie. Potem już nie do końca. Największa siła tkwi w tym, co robisz intuicyjnie. Czasem nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Wszystko w tym, co sprawia, że jego myśli migną do ciebie, choć minęły już godziny od waszego spotkania. Wyobraź sobie, że możesz mieć wpływ na to, jak facet na ciebie patrzy, jak o tobie myśli, jak tęskni tak naprawdę za tobą, nawet jeśli nie wypowiadasz ani jednego słowa. I nie jest to żadna magia, nie wiadomo jakie rzeczy. To są takie konkretne sprawy, które wyzwalają w nim coś takiego pierwotnego, czego nie potrafi nawet wytłumaczyć za bardzo. Coś, co sprawia, że przestaje kontrolować swoje pragnienie, zaczyna być bardziej otwarty, pewny siebie, a jednocześnie gotowy pokazać swoją tą wewnętrzną wrażliwość. Bo męska seksualność to nie tylko jest fizyczność, to energia, zaufanie, bezpieczeństwo i poczucie, że właśnie przy tobie może być sobą w tych stu procentach.
I ja Ci to dzisiaj opowiem. Powiem Ci dzisiaj trzy topowe rzeczy według mnie, które uruchamiają ten ogień. I każda z tych rzeczy jest ważna i każda może zupełnie zmienić to, w jaki sposób patrzysz na mężczyzn i na siebie. Może nie wszystkie będą takie oczywiste, może niektóre trochę Cię zaskoczą, ale gwarantuję jedno, jeśli zrozumiesz, na czym naprawdę polega budzenie męskiego pożądania, zaczniesz dostrzegać zupełnie nowe reakcje w relacjach z facetami. Nie będą to jakieś tam sztuczki czy manipulacje, oczywiście, nigdy mi o to nie chodziło. To będą szczere, psychologiczne często mechanizmy, które działają zawsze, kiedy pojawia się ta chemia. I tutaj możesz zastanawiać się, co takiego jest w kobietach, które przyciągają spojrzenia, nawet jeśli nie są no, idealne w takim rozumieniu zwykłym. Czasem chodzi o coś, co jest pod powierzchnią, o taką energię, o tą pewność siebie, o swobodę, o naturalność. To właśnie te cechy sprawiają, że mężczyzna nagle zaczyna czuć większy pociąg. Budzi się w nim instynkt zdobywcy, ale też gotowość na otwartość. Mężczyzna chce wtedy dać siebie więcej, nie tylko w sypialni, ale i w codziennym życiu. Właśnie dlatego to, o czym powiem, nie kończy się tylko na chwilowym wrażeniu. Te rzeczy zostają w głowie, w sercu i w ciele na długo. Bo na chwilę to możesz założyć po prostu ładną kieckę i wtedy wzbudzisz w nim to, e, tą seksualność taką na moment, na daną chwilę, kiedy akurat będziesz tym. I te trzy rzeczy, które naprawdę wyzwalają tą energię, to są rzeczy, które nawet jeśli nigdy się nie mówi o tym głośno. Teraz te konkrety, które możesz zacząć wykorzystywać od razu. Natomiast cieszę się za pozytywny odbiór tych treści, tego nowego formatu. Chciałbym dalej go oczywiście rozwijać. Potrzebuję do tego waszego wsparcia, czyli przede wszystkim łapeczek w górę, udostępnienia tego filmu, to jest mega ważne. Podziel się w komentarzu, jakie ty masz sposoby na to, żeby właśnie pobudzić i wzbudzić tą iskrę w tym związku. Może kogoś zainspirujesz, może akurat coś ciekawego, fajnego. Możesz zadawać pytania w komentarzach, ja chętnie na nie odpowiem. Więc łapka w górę, subskrypcja i udostępnij ten film dalej. Dobra, lećmy. Jednak mówiąc o męskiej tej seksualności, większość ludzi automatycznie pomyśli pierwsze o czymś prostym, instynktownym, wręcz zwierzęcym. Przez lata powtarzano, że mężczyźni są wzrokowcami, że reagują tylko na to, co fizyczne, a ich pożądanie sprowadza się do impulsów ciała. Czyli trzeba mieć ładne ciało, ładny strój yy, i to wystarczy. Jednak to jest duże uproszczenie, które nie tylko nie do końca oddaje prawdę, a zamyka wręcz na zrozumienie tego, jak bardzo męskie pożądanie jest złożone. W rzeczywistości pożądanie mężczyzn to coś znacznie głębszego niż czysta biologia. Tak, ciało odgrywa swoją rolę i tu nie ma co zaprzeczać, nie ma co udawać, że nie. Jednak prawdziwa siła pożądania rodzi się w głowie i sercu, nie tylko w oczach czy reakcjach fizjologicznych. To mieszanka psychiki, emocji i atmosfery, jakie pojawia się między dwojgiem ludzi. Wygląd może przyciągnąć uwagę, ale to nie on będzie decydujący, czy mężczyzna naprawdę zapragnie tej kobiety głębszym uczuciem, czy będzie wracał myślami, tęsknił, marzył i chciał być, czy tylko doznać tej, tej bliskości fizycznej i to wszystko. Obalmy największy mit. Mężczyzna nie jest maszyną reagującą wyłącznie na bodźce wizualne. Pewnie, zmysł wzroku potrafi rozpalić iskrę, ale jeśli nie ma nic więcej, jeśli nie pojawi się ten czynnik X, to wszystko gaśnie, równie szybko jak się pojawiło. Znamy to dobrze. Czasem spojrzenie na najpiękniejszą kobietę świata nie daje tego samego efektu, co jedno autentyczne spojrzenie, gest czy rozmowa z kimś, kto potrafi dotrzeć do naszej wyobraźni, do naszej duszy. Warto pamiętać, że mężczyzna pragnie nie tylko ciała, ale też bliskości, zaufania, przestrzeni, w której może się otworzyć. Seksualność u faceta bardzo często zaczyna się od emocji, nawet jeśli nie mówi o tym na głos. Czasem chodzi o szacunek, podziw, czasem o wywołanie poczucia wyjątkowości, a czasem o atmosferę tajemnicy i swobody, gdzie nikt nie musi grać żadnej roli. To wszystko są rzeczy, które budują napięcie, wyzwalają prawdziwe pożądanie. Psychologia męskiej seksualności pokazuje, że pragnienie rodzi się wtedy, gdy czujemy się akceptowani, pożądani, docenieni. Facet, który wie, że jest akceptowany, że może być sobą, jest o wiele bardziej otwarty na bliskość, zarówno emocjonalną, jak i tą fizyczną. Niezwykle ważne jest także to, co się dzieje w powietrzu. Chemia, która buduje się stopniowo przez słowa, gesty, a nawet ciszę. Często to właśnie ta atmosfera, jaką buduje kobieta, sprawia, że facet nie może przestać o niej myśleć, że jego pożądanie rośnie z każdym kolejnym spotkaniem. I tutaj ciekawostka. Mężczyźni równie mocno jak kobiety reagują na drobne sygnały. Uśmiech, sposób mówienia, dotyk, zapach, ale jeszcze bardziej na to, jak kobieta czuje się sama ze sobą. Tą taką, jaką ma energię, teraz byśmy powiedzieli, jaką ma aurę, jak bardzo potrafi być autentyczna. I ta aura, to autentyczność, to poczucie, że tu się coś dzieje, że jest taka ciekawość, ta kobieta ma w sobie coś specjalnego, nieuchwytnego, sprawia, że to pożądanie męskie nabiera nowego wymiaru. Nie chodzi tutaj <laughs> oczywiście w stu procentach o wygląd, chodzi o taką głębię, o coś, co wypływa wprost z kobiety. Chyba każdy z nas, każda z Was ma takie poczucie, że jak wchodzi ta jedna, czy wchodzi ten jeden, to ma takie coś, że wow, coś ma w sobie. To poczucie, że tu coś się dzieje, że jest coś właśnie nieuchwytnego. Chodzi o coś takiego dużo głębszego niż sam wygląd, o całą mieszankę psychologii, emocji, tej nieuchwytnej magii, która tworzy się tylko wtedy, gdy spotykają się dwie prawdziwe, otwa- prawdziwie otwarte osoby. Prawdziwe pożądanie nie rodzi się tylko wtedy, gdy wszystko jest przewidywalne i takie powszechne. Największa, największe pożądanie mężczyzn wyzwala się tam, gdzie jest miejsce na tą tajemnicę, na akceptację, na emocje i szczerość. Może wydaje się to zaskakujące.
Ale często to właśnie rozmowa, wspólny śmiech, wymiana spojrzeń albo nawet zwykłe takie milczenie obok siebie wyzwala pragnienie silniejsze niż jakiekolwiek bodźce. Najbardziej pociąga nie to, co oczywiste, ale to, co skrywa się pod powierzchnią autentyczności, pewności siebie, poczucia humoru, energia, która kobieta, którą kobieta wnosi do tej całej relacji. Bo pamiętajmy, męska seksualność to nie tylko biologia, to nie jest gra jednego zmysłu, ani zestawu automatycznych takich reakcji, jak to często sądzimy. Jest to bardzo głęboka, emocjonalna i psychologiczna siła, która rodzi się wtedy, gdy pojawia się między wami coś więcej niż sama fizyczność. Jeśli naprawdę chcesz to zrozumieć, jak działa pożądanie faceta, spójrz głębiej. Tam, gdzie zaczyna się autentyczność, zaufanie, swoboda i prawdziwa chemia. Bo to, co budzi największe pożądanie, najczęściej wcale nie jest widoczne na pierwszy rzut oka i gołym okiem. Nie da się też ukryć, że dla każdego mężczyzny akceptacja i podziw ze strony kobiety to potężna siła. I to jest właśnie ta druga rzecz. Ta akceptacja i siła. Możesz mówić tutaj znowu o wyglądzie, o seksie, ale tak naprawdę to właśnie te gesty subtelne akceptacji i szczerego docenienia budzą w facecie największe pożądanie i gotowość do bliskości. To dzięki nim mężczyzna czuje się naprawdę chciany, nie jako ideał, nie jako zdobywca nawet, ale jako ten człowiek, który jest wystarczający taki, jaki on jest. Akceptacja to nie jest ślepe przymykanie oka na wszystkie wady. To coś głębszego. Jest to sygnał. Wiem, że masz swoje mocne strony. Wiem, że masz swoje mocne i słabe strony, ale właśnie taki jesteś dla mnie wartościowy. Dla faceta często taki przekaz jest jak łyk takiego świeżego powietrza. W świecie, w którym ciągle ocenia, porównuje i wymaga niewiele rzeczy, w świecie, w świecie, który ciągle on, w świecie, który ciągle porównuje, ocenia i wymaga, niewiele rzeczy daje większą ulgę niż świadomość, że obok jest kobieta, która akceptuje cię naprawdę. Jak to wygląda w praktyce? No bo trzeba tu o tym powiedzieć. Czasem wystarczy jedno zdanie. Lubię, kiedy się tak uśmiechasz na przykład. Albo wiem, że czasem się denerwujesz, ale właśnie to jest w tobie takie prawdziwe, to jest fajne. To nie są wielkie deklaracje, nie chodzi tu o nie wiadomo jakie poetyckie zwroty czy rzeczy. Zwykłe, proste słowa, które możemy wypowiedzieć w, praktycznie w dowolnej chwili. Często nawet bardziej działają te małe gesty, taki dot, jakiś dotyk dłoni, spojrzenie, uśmiech, złapanie za kolano, za udo, wtedy, gdy coś nie wychodzi, niż tysiąc słów. Gdy kobieta potrafi docenić faceta nawet w codziennych, zwykłych sytuacjach, no w pracy, w domu, w kuchni, daje mu coś, co trudno znaleźć gdzie indziej. Poczucie, że jest ważne i docenione.
To jest tak samo w jednym z tych filmów o staraniu się, że często mężczyzna, tam właśnie jest taka dygresja, że mężczyzna często stara się, że robi jakieś małe gesty i jest niedoceniany, kobieta tego nie zauważa. To jest właśnie dokładnie to samo, że musimy zacząć też zwracać uwagę na te rzeczy w domu, w kuchni, w pracy. Coś, drobne gesty, chwile, które tak naprawdę doceniać go. Autentyczny podziw też nie polega na tych takich komplementach pustych, bo i tak to jest wyczuwalne, zresztą sami, same też to czujecie, sami to czujemy, kiedy ktoś mówi coś tylko po to, by poprawić humor, albo po prostu wypada być takim miłym, wypada być taką miłą. Najmocniej działa ten podziw, który jest prawdziwy, szczery, który wpływa na zauważenie rzeczy drobnych, codziennych. Może to być docenienie jego zaangażowania, na przykład, nie wiem, podziwiam, jak potrafi się zaangażować w tam jakąś rzecz. Może to być pochwalenie dla jego pomysłu, że super, że jest, zawsze potrafi znaleźć rozwiązanie, nawet kiedy jest trudno. Dla faceta takie słowa mają bardzo dużą moc. To nie są takie jakieś puste frazesy w stylu widzę cię, dostrzegam, doceniam, super, że jesteś, tylko oczywiście to też jest ważne, ale to są takie prawdziwe, szczere, wewnętrzne komplementy, które wnoszą coś dobrego. I nie chodzi o to, żeby teraz chłopaka głaskać po głowie za wszystko. Przeciwnie, chodzi o autentyczność i szacunek. Mężczyzna chce być z kobietą, która potrafi zauważyć jego wysiłek, ale też nie boi się powiedzieć wprost, jeżeli coś nie pasuje. Normalne. To nie są wielkie, tak naprawdę to daje taką równowagę, bo to nie są jakieś wielkie rzeczy, bo to buduje relację na prawdziwym zaufaniu. Facet nie musi wtedy udawać kogoś, kim nie jest. Wie, że może być prawdziwy, popełniać błędy, czasem się pomylić i nadal być docenianym i kochanym. A te małe gesty są też bardzo kluczowe. Nawet takie proste rzeczy jak podziękowanie za coś, co zrobił, docenienie jego obecności, spojrzenie z uznaniem, gdy opowiada o czymś dla niego ważnym, może to być nawet drobny S M S, że myślę o tobie, dobrze, że jesteś. Czyli takie proste gesty, słowa, które pokażą, że jest ważny. A to przekłada się na jego e, e, tą iskrę. I trzeba tu zapamiętać, że nie są to wielkie czyny, a ich efekt jest ogromny. On czuje się wtedy ważny, pożądany, dostrzegany. To działa na jego pewność siebie, sprawia, że chce się otworzyć, inwestować, angażować jeszcze mocniej. Podziw to także sposób na patrzenia na faceta. Kiedy mężczyzna widzi, że kobieta patrzy na niego z uznaniem, pojawia się w nim coś, co trudno opisać słowami. To jakby uruchamiał się wewnętrzny motor. Chcę dać siebie jeszcze więcej, bo ona wierzy we mnie. To działa na wszystkich poziomach, nie tylko w tych sypialnianych, ale i w codziennych sytuacjach. Mężczyzna pragnie być tym, który mo- którego można podziwiać, na którego można liczyć, który potrafi inspirować. I nawet jeśli na co dzień tego nie pokaże, to właśnie takie drobne momenty sprawiają, że jego seksualność zaczyna się wyzwalać.
No dobrze, ale co się dzieje w jego głowie, kiedy on jeszcze się czuje doceniony i akceptowany? No przede wszystkim rośnie jego pewność siebie, jego ego. I to nie jest sztuczna taka pewność siebie oparta, nie wiem, na nowym samochodzie, że na super samochodzie i tak dalej, na jakichś zewnętrznych gadżetach, osiągnięciach czy czymś innym. To prawdziwa taka siła wynikająca ze świadomości. Ktoś mnie widzi takim, jakim jestem i chce mnie takiego, w tej wersji. Facet, który czuje się akceptowany, jest bardziej otwarty, spontaniczny, szczery i nie boi się pokazać swoich emocji. Osiąga w życiu też często więcej. Nie zamyka się, nie udaje twardziela, gdy coś go rusza. Otwiera się na bliskość, zarówno tą fizyczną, jak i emocjonalną. Efekt? No po prostu zaczyna budować głębszą relację. Jest gotów się zaangażować, inwestować w związek, starać się dla tej osoby, która go nie tylko go pociąga fizycznie, ale i daje mu poczucie bezpieczeństwa i wartości. Prawdziwy podziw i akceptacja nie sprawiają, że facet staje się słabszy, a wręcz przeciwnie, wydobywają z niego to, co jest w nim najlepsze. Pozwalają mu być pewnym siebie, otwartym na nowe doświadczenia, gotowym do tworzenia prawdziwej, trwałej relacji. I czas na ten trzeci, bo nie da się ukryć, jednym z najpotężniejszych wyzwalaczy męskiej seksualności jest kobieca zmysłowość i inicjatywa. To coś, co potrafi nie tylko rozpalić męskie pożądanie, ale wręcz sprawić, że facet zaczyna patrzeć na kobietę zupełnie inaczej. Zmysłowość nie polega oczywiście na teatralnych gestach czy przerysowanej erotyce, lecz na tym, jak kobieta okazuje bliskość, dotyk, jak pozwala sobie na autentyczną zabawę, flirt i subtelne prowokacje. Wielu tutaj mężczyzn przez całe życie spotyka się z przekazem, że to oni powinni być stroną tą inicjującą. Wszystko w zasadzie w relacji mają inicjować. Od pierwszego uśmiechu, przez pierwszy ruch, po es em es-a pierwszego, pierwszą wiadomość, aż po tą całą sytuację sypialnianą. Często wydaje się, że facet musi być tym, który prowadzi, zaskakuje, który wyznacza kierunek. A to nieprawda. E, największe wrażenie i największe pożądanie budzi w nas mężczyzna, kobieta, która sama nie boi się sięgnąć po to, po co chce. Która też potrafi przejąć inicjatywę, wysłać ten pierwszy sygnał, zaskoczyć czymś nowym. Dla wielu facetów to ogromna ulga i przyjemność, a czasem nawet szok, że mogą być, że mogą przestać być w trybie zdobywcy i po prostu czasem dać się zdobyć. Czyli nie zawsze, ale wszystko trzeba, wiadomo, wyważyć. I ta zmysłowość zaczyna się często od drobiazgów. Dotyku, muśnięcia ustami o policzek, przelotnego spojrzenia, które trwa sekundę, tą dłużej sekundę niż zwykle. To nie jest tylko gra ciała, ale cała taka energia. To jest to, co na początku mówiliśmy o tej energii, aurze taką, która kobieta wnosi do przestrzeni między wami.
Kiedy pozwala sobie na delikatny flirt, potrafi być czasem zalotna, czasem bezpośrednia, czasem rozbrajająca, szczera w swoich pragnieniach. Wtedy rodzi się prawdziwa chemia. Wyobraź sobie kobietę, która w trakcie rozmowy nagle przerywa i mówi: lubię, kiedy tak na mnie patrzysz. Oczywiście z takim, wiecie, kobiecym, zalotnym, e, takim e, wypowiedzianym taką zalotnością. Albo taką, która sama sięga po twoją dłoń, śmieje się głośno, bez oczywiście żadnego skrępowania, daje się ponieść tej chwili. Takie sygnały sprawiają, że facet nie tylko czuje się pożądany, ale także on zyskuje taką swobodę ogromną. Przestaje się bać, że zrobi coś nie tak, bo widzi, że jest mile widziany w tej bliskości. Jeszcze mocniej działa, gdy kobieta potrafi mówić o swoich pragnieniach. To dla wielu mężczyzn dowód ogromnego zaufania i otwartości. Kobieta, który, która potrafi szepnąć: mam na ciebie ochotę, chcę spróbować czegoś nowego, dzisiaj ja cię zaskoczę, daje facetowi poczucie, że nie musi być wiecznym inicjatorem, że seksualność jest czymś wspólnym, a nie jednostronnym obowiązkiem. Współczesne też jakby badania pokazują, że mężczyźni bardzo cenią partnerki, które mają odwagę wyjść poza schemat, mówić o swoich potrzebach, fantazjach, nie bać się śmiać, bawić, prowokować. Takie zachowanie rodzi efekt domina. Im bardziej kobieta się otwiera na zmysłowość i inicjatywę, tym bardziej on, mężczyzna, się rozluźnia, zyskuje pewność siebie i pozwala sobie na więcej. Oczywiście tu też trzeba wyczuć, kiedy to zrobić, jak to zrobić. To wszystko jest bardzo ważne też od chwili. Nie możemy, kiedy jesteśmy w jakimś ciężkiej sytuacji, takich rzeczy robić. To jest chyba logiczne, więc tutaj też pamiętajmy o tej chwili dostosowania. Też przestaje kontrolować każdy ruch, bo czuje się akceptowany, mile widziany ten mężczyzna. Nagle też okazuje się, że chemia między wami zaczyna działać zupełnie na innym poziomie. Nie tylko tym fizycznym, ale też psychicznym. Facet chce wtedy wracać, starać się, dawać siebie więcej, bo widzi, że jego pragnienie spotyka się z tym autentycznym, szczerym odbiorem, a nie tylko taką, no dobrze, zróbmy to, albo taką tolerancją, wiecie o co chodzi, taką, no dobra, nie chcę, ale już niech ci będzie, żebyś mi nie truł. No to jest bardzo złe. I ta zmysłowość kobieca objawia się także w umiejętności zabawy, w luzie, w tej spontaniczności, pozwoleniu sobie na śmiech, żart, niespodziankę, może to jakaś wspólna kąpiel, taniec w kuchni, delikatny masaż, nieoczekiwany szept do ucha, kiedy najmniej się tego spodziewa. Takie momenty budują napięcie, ale też rozładowują całą presję, że wszystko musi być perfekcyjne. Znika bariera wstydu, obawy przed oceną, pojawia się swoboda. Niszczymy też tą monotonię, która często się wkrada. E, taka swoboda daje też tą przestrzeń do prawdziwego eksperymentowania i cieszenia się swoją tą obecnością.
No i tu podajmy sobie jako przykład kobietę, która po długim dniu sama inicjuje jakąś bliskość. Podchodzi, przytula się bez powodu, zaczyna żartować, prowokować, dotyka, gdzieś go muśnie, coś mu szepnie, szepnie do ucha, albo taka, która nie boi się powiedzieć, chodź tu do mnie, teraz ja cię potrzebuję. To są te drobiazgi, które budują atmosferę zaufania i takiego luzu. W takich chwilach on nie tylko czuje pożądanie, czuje, że naprawdę jest chciany, że jego pragnienia mają znaczenie, że, że on nie musi się ich wstydzić. No i efekt jest taki. Niesamowita swoboda w sypialni i poza nią. Seksualność przestaje być tematem tabu, tak naprawdę pojawia się gotowość do rozmowy o swoich potrzebach, pragnieniach i fantazjach, co jest niezwykle ważne. Mężczyzna zyskuje pewność, że może być sobą, może próbować nowych rzeczy, może eksplorować swoją e, tą seksualność bez obaw, że zostanie wyśmiany, czy też nawet oceniony. Wzrasta intymność, bliskość, pojawia się poczucie wspólnoty. Jesteście nie tylko partnerami, ale też kochankami i przyjaciółmi, którzy potrafią się razem bawić. Warto podkreślić, że ta zmysłowość nie oznacza ciągłego flirtowania czy narzucania się. To raczej jest taka subtelna energia, którą kobieta wnosi do relacji. Taka pewność siebie, świadomość swojego ciała, otwartość na przyjemność i gotowość do przełamywania rutyny. Najbardziej pociąga nie seksowność rozumiana w takim popkulturowy sposób, ale właśnie ta autentyczna otwartość. Jestem sobą, nie boję się ciebie, nie chcę, nie boję się też siebie przede wszystkim. I tutaj kobieca zmysłowość, inicjatywa to nie tylko zaproszenie do bliskości, ale też komunikat. Możemy razem odkrywać siebie, próbować, śmiać się, bawić. Z perspektywy też mężczyzn warto powiedzieć, poczucie bezpieczeństwa w relacji też jest kluczowe, choć rzadko się o tym mówi. Często pokazuje się nas jako tych, którzy niczego się nie boją, są zawsze gotowi, nie mają problemu z pewnością siebie. Jednak prawda jest inna. I większość facetów nigdy tego głośno nie przyzna. Najgłębsza, najbardziej prawdziwa seksualność rozkwita dopiero wtedy, gdy mężczyzna wie, że może być sobą w stu procentach, że jego pragnienia nie będą wyśmiane, a błędy nie zostaną użyte i wykorzystane przeciwko niemu, że nie musi udawać kogoś innego, żeby być kochanym i pożądanym. I tutaj pamiętajmy, że wspólne odkrywanie nowych rzeczy to też kolejny poziom, kiedy para potrafi eksperymentować, rozmawiać o tym, co im się podoba, a co nie, kiedy granice są ustalane wspólnie i nie ma w tym takiego przymusu, tylko jest ciekawość, odkrywanie, szacunek. Wtedy ten związek zyskuje nową, zupełnie inną świeżość, jakość. Nie musi udawać ten facet i kobieta nie musi udawać, że wszystko wie, że nic go nie zaskoczy, że nie ma żadnych kompleksów. Można być autentycznym, nawet jeśli się to czasem można powiedzieć też, że się czegoś boi, albo nie wiem, czy mi się to spodoba. I ten brak tabu to też to nie tylko kwestia seksu, to coś więcej, znacznie większego. Atmosfera, w której możemy powiedzieć wszystko, nie bojąc się konsekwencji.
I pamiętajmy, wszystko zaczyna się w naszej głowie i w sercu. Męska seksualność potrzebuje poczucia akceptacji, inspiracji i wolności od oceniania. Bo dopiero wtedy, kiedy emocje są szczere, a atmosfera jest bezpieczna, ciało może naprawdę podążyć za tym, co się dzieje między dwojgiem ludzi. Jak mówi klasyk, ciało podąża za emocjami i w tym właśnie tkwi siła prawdziwej intymności. Pamiętaj, podziw, akceptacja budują pewność siebie faceta. Zmysłowość i inicjatywa otwierają na zabawę i spontaniczność, a zaufanie daje odwagę, by być sobą bez strachu i bez wstydu. To nie są sztuczki ani jakieś tam manipulacje, ale klucz do głębokiej, autentycznej relacji, o której marzy każdy mężczyzna, choć rzadko się do tego przyznaje. A teraz pytanie do Ciebie. Który z tych punktów jest dla Ciebie najciekawszy? Co najbardziej Cię zaskoczyło lub co chciałabyś zgłębić jeszcze mocniej? Podziel się w komentarzu, daj znać, jakie Ty masz swoje sztuczki, triki na wzbudzenie tej seksualności u mężczyzn. I jeżeli masz jakieś swoje przemyślenia, także napisz. Ja dziękuję Ci za zaufanie, za Twój czas i otwartość. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć, pa!